Naszego warsztatu trafiają lampy z Passata B6, w których nie działają światła długie. Może tak pokrótce wyjaśnię zasadę samego działania świateł długich. Więc ta lampa jest wyposażona w soczewkę biksenonową, czyli krótkie i długie są na ksenonie i to na jednej żarówce. Nie zapala się żadna dodatkowa żarówka. Za to wszystko odpowiada budowa soczewki tutaj, która jest wyposażona w elektromagnes. Tak wygląda ten elektromagnes. On jest zamontowany tam wewnątrz w lampie, po lewej stronie go widzimy. I połączony z przesłonką wewnątrz soczewki, która ogranicza w tej chwili strumień światła. Strumień światła wydobywa się połową soczewki. I teraz podając napięcie, czyli włączając długie, tak, co się dzieje? Przesłonka się przewraca, tak? O, włączam długie. Widzimy tam wewnątrz w soczewce przewraca się przesłonka i strumień światła wydobywa się pełną soczewką. Tutaj mamy elektromagnes, który jest podstawowym elementem lamp biksenonowych. Zaraz pokażę dlaczego i zasadę działania lamp bi-xenon. Ten elektromagnes jest założony teraz na przykładzie lampy Passat B6. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj z lewej strony jest tam zamontowany ten elektromagnes, który jest połączony z przesłonką wewnątrz soczewki. Jest tam blaszka, która przesłania strumień światła. Jadąc na światłach krótkich, strumień światła wydobywa się tylko połową soczewki. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli podamy napięcie na ten elektromagnes, czyli włączając długie, co się dzieje? Przesłonka się otwiera.